Pięć. Bogoria zostaje bankierem. Pewnego dnia obudził się Bogoria w pysznym tureckim pokoju, a zaledwie miał czas rozglądnąć się, gdzie się znajduje, już stał przed nim Baliel i uśmiechał się ze zdziwienia swego klienta. Jesteś bankierem, naczelnikiem wielkiej instytucji finansowej. Masz sto tysięcy franków rocznego dochodu. Pamiętaj, strzeż się głupstwa. Jednym tchem powiedział Baliel i znikł. Nadarmo wołał go Bogoria, chcąc coś bliższego się dowiedzieć o swym nowym stanowisku. Baliela już nie było. Pan Jan zakłopotał się trochę. Nie miał wyobrażenia o interesach bankowych. Pomyślawszy jednak o stu tysiącach franków dochodu, trochę się uspokoił. Na srebrnej tacy leżały listy, pomiędzy innymi litografowana karta z zaproszeniem: minister finansów hrabia W. ma zaszczyt zaprosić pana Nicefora na obiad o godzinie szóstej. Z tej karty dopiero dowiedział się, że się nazywa Niceforem. Szaleniec z tego Baliela, pomyślał pan Jan. Co on ze mną wyprawia? Wchodzący lokaj przerwał mu myśli. Jakiś pan Dorobek, odezwał się służący, mówi, że zna jaśnie pana od dawna i chce, aby go wpuścić. Przede wszystkim nie mów mi jaśnie panie, odpowiedział obruszony Bogoria. Proś. Służący ruszył ramionami i wyszedł. Wtoczył się Dorobek, okrągły jak bomba, piegowaty jak plamista tarcza księżyca, spocony jak zmoczona gąbka i z rozwartymi rękami rzucił się z radosnym uśmiechem na dyrektora. Jak się masz, kochanie, a to żeśmy się od lat trzydziestu nie widzieli. Nic mi się nie zmieniłeś. Nawet masz za uchem jeszcze ten sam znak, co dawniej. Pamiętasz, jak cię tam Marcinowa pogrzebaczem skrobnęła, gdyś się za blisko do niej przybliżał? Bogoria stał, nie wiedząc, co na to wszystko odpowiedzieć, i mimowoli sięgnął za ucho, czy się ów znak znajduje. Dorobek miał słuszność. Blizna była dość znaczna. Pod jakimś pozorem zbliżył się pan Jan do lustra i o zgrozo spostrzegł z przerażeniem, że wygląda, jakby miał w rodzie cztery przekupki i pięciu ekonomów. Płeć gruba, piegowata, nos zadarty, wargi grube, ręce czerwone. A niechże tego Baliela, pomyślał i z kwaśną miną zwrócił się do gościa. Ależ cóż to, kochanie, nie poznajesz mnie? Ciągnął dalej szanowny gość. Wszakeśmy pięć lat razem służyli w korzennym handlu. W pierwszym roku ja cię nawet trzymałem, gdy ci pryncypał wypalił piętnaście odlewanych. Dalibóg, jeszcze ci się nie zagoiły odmrożone ręce.
Bogoria z niechęcią schował ręce do kieszeni. E, cóż pana za interes do nas sprowadza? Jak to pana? A cóż to swego Janka będziesz panem tytułował? A tośmy przecie bracia, koledzy. A przepraszam cię, wykrztusił Bogoria. Siadaj, siadaj, czym ci mogę służyć? Tak, to co innego, po dawnemu, kochanie. Jużem myślał, że teraz do dawnych znajomych przyznawać się nie chcesz. A może, że czujesz jeszcze do mnie urazę z powodu tej Marcinowej, u której miałem lepsze od ciebie powodzenie. Bądź łaskaw przystąpić do rzeczy, bo za pół godziny mam iść do banku i musiałbym przerwać pogadankę. Tak, tak, wy wielcy urzędnicy zawszeście tak zajęci. Ale otóż, kiedy każesz przystępować do rzeczy, to ci muszę otwarcie się przyznać, jak koledze, jak bratu, że niedawno zbankrutowałem na małym szyneczku, który prowadziłem przy ulicy Szewskiej. Radbym jaką taką zaciągnąć pożyczkę. Książę Jerzy, przerwał wchodzący lokaj. Proś, odrzekł dyrektor i z pewnym zakłopotaniem odezwał się do dorobka. E, pozwolisz pan, że cokolwiek później pomówimy o tym interesie? Tak, to książę pierwszy, a nie dawny przyjaciel i kolega, pomrukiwał dorobek odchodząc. Ej, ej, mój Boże, prawdę ludzie mówią, że lepszy nieprzyjaciel, aniżeli przyjaciel na wysokim szczeblu. Książę był wielce uprzedzającym dla dyrektora. Nie wiem, czy miał także w banku zaciągnąć pożyczkę. Dość, że dla okazania mu swej sympatii przyszedł namawiać go, aby się zapisał do klubu, którego był przewodniczącym. Człowiek z tego rodzaju stanowiskiem co dyrektor, mówił książę, powinien należeć do naszego koła. Znajdziesz tam większą część znakomitości rodowych i finansowych, dyrektora tylko brakuje. Bogoria lekko się skłonił, a książę mu podał do przeczytania statut owego klubu, który tak opiewał. Statut Towarzystwa Letniej Wody. Paragraf pierwszy. Towarzystwo zawiązuje się w celu zabicia czasu wspólnym ziewaniem i paleniem prawdziwych hawajskich cygar. Paragraf drugi. Pogadanką wolno się także zabawić, z tym wyraźnym zastrzeżeniem, że o religii i polityce rozmawiać nie wolno. Paragraf trzeci. Kto wykroczy przeciw powyższemu paragrafowi, płaci na fundusz bilardowy dziesięć złotych. Paragraf czwarty. Jeżeli by ktoś z członków znalazł się w konieczności wymienienia części ziemi, w której mieszka, ma używać wyrazu kraj. Paragraf piąty. Przyjętym w towarzystwie językiem jest język francuski, ponieważ jednak nie wszyscy członkowie dość płynnie się nim wyrażają, przeto toleruje się język krajowy. Upiększanie tego języka francuskimi, angielskimi lub niemieckimi frazesami dobrze będzie widziane.
Paragraf szósty. Towarzystwo trzymać będzie następujące dzienniki: paryskiego Figaro, paryskiego Monitora, Times i Urzędowy Dziennik Krajowy, w którym są ogłaszane licytacje dóbr ziemskich. Następnie wszystkie pisma tyczące się wyścigów, chowu koni i myślistwa, tudzież wszystkie ilustracje. Biblioteka towarzystwa składać się może tylko z książek jak Almanach de Gotha, kartki giełdowe, angielski Sztutbuch i tak dalej. Paragraf siódmy. Hazardowe gry są w zasadzie zabronione. Wyjątkowo grać jednak wolno w bakarata, landsknechta, makao, bezika, po wysokiej stawce i tak dalej, ale dopiero po północy. Paragraf ósmy. Członkiem może być każdy mężczyzna mający jakikolwiek honorowy tytuł albo dekoracją, który nie trudnił się nigdy mrzonkami i nie ma tak zwanych skrajnych zapatrywań. Paragraf dziewiąty. Towarzystwo przyjmuje za swego patrona Złotego Cielca i oddaje należną cześć każdemu, kto ma sto tysięcy złotych rocznego dochodu. Paragraf dziesiąty. Żadnemu członkowi towarzystwa nie wolno brać udziału w obiadach na cześć tak zwanych sławnych mężów krajowych, w pogrzebach noszących cechę uczczenia tak zwanej krajowej zasługi, w ogóle w żadnych uroczystościach, obchodach, które by na jakikolwiek mogły wyglądać objaw tak zwanego poczucia narodowego. Jedyny tego rodzaju objaw mogą członkowie okazywać dla konia krajowego, który na zagranicznym zwyciężył torze, a w takim razie wolno im nawet urządzać iluminacje, fakelcugi i inne tym podobne uroczystości. Bogurii krew do głowy uderzała, gdy czytał ten statut, a gdyby nie to, że się we własnym znajdował domu, byłby księciu wyrządził obelgę za to, że go mniema być zdolnym do takiego towarzystwa. Ależ w statucie są herezje przeciw uczuciu narodowości, odrzekł prawie z oburzeniem. Jest to statut ułożony dla ludzi, których nic a nic nie obchodzi. Wtem najwyższa filozofia życia, odrzekł książę z ironicznym uśmiechem, aby nas nic nie obchodziło. Dopóki człowiek nie dojdzie do zupełnej przedmiotowości, dopóki nie stanie się zimnym jak lód, dopóki nie wymarze z serca mrzonek, które mu tylko apetyt i sen odbierają, dopóty nie umie trzeźwo sądzić świata. Wierzaj mi, dyrektorze, żyję dłużej od ciebie. Pamiętam rewolucję i anarchię, triumfy despotyzmu i zwycięstwa ulicy, ale nie znam ulicy, ale nie znam władzy, która nie działałaby w egoistycznych interesach, tak jak nie znam człowieka, którego byś za pieniądze lub zaszczyt nie kupił. Czy sądzisz, że warto poświęcić życie i mienie dla społeczeństwa, które cię każdej chwili zaprzeda lub wyrzuci? Czy sądzisz, że warto martwić się niepowodzeniem idei, w której szlachetne skutki nie wierzysz? Bo każda idea, jak tylko przejdzie przez głowy ludzkie, zbrudzi się i powala.
Zależy od głów, przez jakie przechodzi, wtrącił z niecierpliwością Bogoria. W każdej głowie jest błoto, bośmy przecież z błota i gliny powstali. Przyznając się do jakiejś idei, solidaryzując się na przykład z narodowością, biorę odpowiedzialność za niedorzeczności, które ta narodowość popełnia, gdy przeciwnie, gubiąc się w kosmopolityzmie, topiąc się w tej otchłani, którą ludzkością zowią, odpowiadam tylko za głupstwa i podłość wspólną całemu rodzajowi ludzkiemu. Jestem z przekonania kosmopolitą i przyszedłem do tego platonicznego zapatrywania się na wszystkie sprawy narodowości, że mnie żadna z nich nie obchodzi. Nie znajdziesz, książę, we mnie adepta, odrzekł do żywego poruszony Bogoria. Rozumiem, że można zwątpić o losach narodu. Rozumiem, że można popaść w apatię i powiedzieć sobie, nic zdziałać nie potrafię. Ale zaprzeczać potrzeby istnienia tej idei, systematycznie ubezwładniać ją, na to się nigdy zgodzić nie zdołam. Książę wyciągnął się na krześle, ziewnął, schował statut do kieszeni i zaczął mówić o czem innym. W kilka dni po tej rozmowie otrzymał Bogoria list następujący. Nie masz życia bez ruchu, podobnie jak nie ma ruchu bez życia. Ubezwładnij ruch, ustanie życie. Odejmij umysłowi ideę, do której mógłby dążyć, a popadnie w stagnację. Zatamuj odpływ w stawie, zmieni się w kałużę, a zatruwając powietrze złymi wyziewami, zabije życie roślinne wokoło. Strzeż się żyć bez idei. Baliel. Na cóż mi on to pisze? Pomyślał zdziwiony Bogoria. Wszak najlepiej dowiodłem, że tak samo myślę, gdym odmówił udziału w towarzystwie letniej wody. Stare łacińskie przysłowie mówi cum bono bonus eris, cum perversis perverteris, co się po polsku tłumaczy z jakim kto się wdaje, takim się staje. Dziwna jest potęga towarzyskiego wpływu. Potęga tym groźniejsza, że się nie wie o jej działaniu, że najrozumniejsi ludzie nie spostrzegą się, kiedy jej ulegają. Drugim zaś pewnikiem jest, że rozkładowe czynniki tak w społeczeństwie, jak w jednostce daleko szybciej działają, aniżeli czynniki dodatnie. Kto z biegiem okoliczności należał do towarzystwa Bogorii? Znalazł się on po największej części w towarzystwie trzech kategorii ludzi. Jeden. Bogatych a głupich, czy to z natury, czy wskutek spaczonego wychowania. Dwa. Głupców z nazwiskiem, ale bez pieniędzy. Trzy. Głupców bez nazwiska i bez pieniędzy, ale pragnących mieć i nazwisko, i pieniądze.
Można by się zapytać, dlaczego zamożniejsza klasa ludzi w Polsce produkowała do ostatnich czasów więcej głupców, aniżeli ta sama klasa za granicą. Ale na jej uniewinnienie trzeba odpowiedzieć, że przyczyna tego leżała po większej części w zewnętrznych stosunkach, a mianowicie w tym, że nie mieliśmy publicznego życia. Bo cóż może wyrwać z apatii i z niedołęstwa człowieka, który od młodości nie potrzebuje walczyć z życiem, jeżeli nie ambicja? Odejmijcie mu możliwość pozyskania urzędów, wpływów, znaczenia. To będzie trwonił majątek, grał w karty, najmował pałace bez potrzeby za granicą, a w końcu popadnie w apatię. Dawna zasada szlachcic na zagrodzie równy wojewodzie nie mało, a może najwięcej przysporzyła głupców naszym wyższym klasom. Wywiera ona do dziś dnia wpływ zgubny. Jaki taki, nie mający ani hetmani, ani kasztelani w rodzie, wziął sobie za zadanie życia, aby przynajmniej na pozór należeć do arystokracji. Zgina się płaszczy, znosi upokorzenia, ale się kryje ze swą malutką tarczą herbową i poświęca cały zapas sił na to, aby po kilkudziesięcioletnich staraniach mógł powiedzieć, że jest przyjacielem domu księstwa. Nie stara się on tam wejść zasługami, bo zanadto ograniczony. Wchodzi więc usługami. Tego rodzaju ludzi znalazł Bogoria mnóstwo około siebie, bo był bankierem, a ci wszyscy potrzebują pieniędzy. Jak muchy do plastru miodu lgnęli oni do niego. Zrazu oganiał się od much, z czasem przywykł do ich brzęku, bo nawet zdawało mu się, że to przyjemna muzyka. W rok później znów był książę Jerzy u dyrektora z rana na herbacie. Bogoria stał przy zwierciadle i przymierzał pąsową wstęgę białego słonia. Czy się ją nosi na krawacie, czy pod spodem? Pytał księcia Jerzego. Tak, żeby czerwony kolor najbardziej było widać, odpowiedział z lekką ironią książę. Mógłbyś się jeszcze postarać o tytuł kawalera długich uszu, to niewiele kosztuje, sześć do siedmiu tysięcy złotych, a ubiór bardzo piękny, jaśniejący od złota i aksamitu. Wierzaj mi, że i o wstęgę białego słonia nie byłbym się starał, odpowiedział Bogoria, gdyby mnie potrzeba do tego nie zmuszała. Ten i ów jednak pokazuje się na pokojach ministrów z różnymi odznakami. Ja sam tylko chodziłem jak lokaj. To ubliżało powadze instytucji, na której czele stoję. Najzupełniej o tym jestem przekonany, odpowiedział książę, popijając herbatę. O kawalerstwie może pomyślę, ale wiesz co, że postanowiłem zapisać się do klubu letniej wody. Stało się to dla mnie koniecznością. Żyję w tym towarzystwie, mam z nim ciągłe stosunki, jestem z większą częścią członków w przyjaźni. Trudno być kwakrem i od wszystkiego się usuwać.
Z początku odstręczał mnie statut, ale wszystko na świecie jaskrawiej się przedstawia na papierze, aniżeli w życiu. Książę zatarł ręce i odezwał się. Naturalnie, naturalnie sądzę, że dawniej miałeś nieco uprzedzeń. Do ludzi, z którymi się nie żyje, zawsze się ma pewne uprzedzenie, odpowiedział Bogoria, nie patrząc księciu w oczy. A więc wprowadzę cię do klubu. Szczerze księciu dziękuję. Po chwili Nicefor sam już był w pokoju i z rozpromienioną twarzą czytał następujący artykuł w gazecie. Dyrektor naszej najznakomitszej instytucji, pan Nicefor, ozdobiony został wstęgą białego słonia. W jakiś czas później przyniósł służący na srebrnej tacy list zaadresowany do wielmożnego pana Nicefora, dyrektora banku. Od kogo? Zapytał gniewnie Nicefor Bogoria. Od jakiegoś pana Dorobka. Oddaj mu list i powiedz, niech się ten pan Dorobek nauczy listy do mnie adresować, jeżeli chce, abym je czytał. Tym samym tonem rzekł Bogoria, sierdząc się, że Dorobek nie napisał na kopercie jaśnie wielmożny kawaler orderu Białego Słonia. Grzegorz, zawołał bankier na służącego. E, Słucham jaśnie pana. Będziemy mieli dzisiaj gości, będzie książę Jerzy. Rozumiem, jaśnie pana. Trzeba dać tę nową porcelanę z herbami. Tak jest. Każ mi konia przyprowadzić. Służący wyszedł, a Nicefor Bogoria zamyślił się. Dawniej byłbym się śmiał z kogoś, kto by tak jak ja postępował. Nie znałem ludzi. Od czasu, jak zostałem kawalerem Białego Słonia, niżej mi się kłaniają. Mundus vult decipi, ergo decipiatur. Trzeba głupcom świecić w oczy błyskotkami, inaczej o nas zapomną. Instytucja finansowa, której jestem naczelnikiem, wymaga ode mnie, abym ją otoczył aureolą ludzkiego poważania. Grzegorz, słucham jaśnie pana. Idź do lakiernika i powiedz mu, aby na wszystkich moich powozach zamalował monogramy, a natomiast umieścił herby. Rysunek znajdziesz w sekretarzyku. Powiedz, żeby malowidło wykonał starannie. Rozumiesz? Rozumiem, jaśnie panie. Koń osiodłany stoi w podwórzu. Bogoria od niedawna jeździł konno, od niedawna bowiem przyszedł do przekonania, że honor banku tego wymaga. Kupił więc konia z pierwszej stadniny i co rano dalekie robił spacery, z początku z masztalerzem, później sam. Ulubiona w stolicy artystka zobaczyła go raz na takim spacerze, pochwaliła, jak dyrektor pięknie jeździ, jak dziarsko wygląda. Mój Boże, któż nie uwierzy pięknej kobiecie? Bogoria uwierzył i odtąd przejeżdżał się po głównych ulicach. Publiczność mówiła, że dyrektor zaczyna się kwalifikować do bonifratrów, że wygląda jak arlekin i nikt się nie chciał domyśleć, że dyrektor przejeżdża się konno dla zdrowia.
Niesprawiedliwa publiczność. To, co u jednego podziwia, drugiemu wyrzuca jako głupstwo. Dla znakomitego jeźdźca dała artystka przyjacielski wieczorek, książę Jerzy, Bogoria i dwóch młodych ludzi. Oto całe było towarzystwo. Składkowa kolacja, szampan, zaczerwienione twarze. Wybornie się bawiono. Książę siedział na fotelu w pobliżu artystki. Bogoria z rozweseloną twarzą oparł się o stół. Dwóch młodzików trzymało kieliszki z szampanem w ręku, śpiewając strofkę z Don Juana Bon la table enfant des prêtres. Czemu nie śpiewasz, dyrektorze? Odezwała się artystka. Nie lubię cię takim posępnym. Wobec młodszych rywali stary milczeć musi, odpowiedział pan Jan, wskazując na śpiewających towarzyszy. Dziwne masz upodobanie w wydawaniu się za starego. Najlepszy to dowód, że jeszcze się nie boisz starości. Śpiewajmy. I ja należę do chóru, dodała artystka, podnosząc się z kanapy z kielichem w ręku. Prześliczny kwartet, dodał książę Jerzy z ironicznym, jak zawsze, uśmiechem. Jeszcze raz, intonowała artystka i znów odbił się wiersz Jeune fille aux fleurs que l'amour. Brawo, kochany dyrektorze, wołała artystka. Gdybym była Parysem, a panowie trzema gracjami, dali Bóg, żebym wybrała Nicefora. Tytuł bez zasługi nie przynosi zaszczytu, zauważył jeden z młodych. Czy myślicie, że dyrektor niezdolny do zasług? Wtrąciła artystka. Chcę was upokorzyć, młodziki. Ej, dyrektorze, kto przeskoczy laskę, którą trzymać będę, tego nazwę moją gracją. Książę Jerzy zerwał się z krzesła i co prędzej przyniósł laskę, nie chcąc utracić zabawnej sceny. Artystka pochwyciła laskę, a trzymając ją dość nisko, wołała: skakaj, dyrektorze. Dyrektor od drzwi się rozpędził, artystka laskę zniżyła. Zwyciężył! Niesprawiedliwość! Niesprawiedliwość! Wołali młodzi, zanosząc się od śmiechu na widok rozpromienionego dyrektora. Trzeba innej próby, trudniejszej. Jeżeli dyrektor przebiegnie pokój na czworakach, nie przewróciwszy się, to wygra. Brawo, brawo, niech biega. Niewiele myśląc, zaczął Bogoria skakać na czworaka i pieska udawać. A cóż, czy dyrektor stary? Zapytała artystka, a książę Jerzy, przygryzając wargi od śmiechu, powtarzał: najmłodszy z nas i najdzielniejszy. Im bliżej północy, tym bardziej słabnie ludzki rozsądek. Bogoria przypomniał sobie po niewczasie tę zasadę i wrócił do domu. Na schodach spotkał jednak nieznajomego mężczyznę. Jak się masz? Wybornie się bawiłeś? Zapytał natręt. Znakomicie umiesz chodzić na czworakach. Nieprawdaż, że i ludzie poważni głupcami być potrafią? Wierzaj mi, że prawdę stary powiedział Sofokles, że najprzyjemniejsze to życie, do którego się mądrość nie wmiesza.
Bogoria spojrzał w oczy niegrzecznemu dowcipnisiowi i poznał Baliela. Ależ, kochany przyjacielu, tłumaczył się zarumieniony Bogoria, zastawiasz na moje namiętności tysiączne sidła, łatwo też potem schwytać nas na małej śmieszności. Zesłałeś mi czarującą aktorkę, zamiast wprowadzić mnie w towarzystwo poczciwych kobiet. Teraz możesz się chlubić swym zwycięstwem. Gdybyś był jednak tak zrządził, iżbym się znalazł wobec młodej, dobrze wychowanej dziewczyny, nie byłoby doszło do tego, że ci w oczy spojrzeć nie śmiem. Zręcznie za wszystko chcesz zrobić odpowiedzialną kobietę, odrzekł Baliel. Ale my nie z dzisiejszego wieczoru tylko mamy ze sobą obrachunek. Wszak nie możesz przyznać, abyś był dyrektorem banku bez znakomitych śmieszności. Pociesz się jednak, bo każdy prawie stan pociąga ze sobą nieuniknione błędy, które w oczach społeczeństwa jeszcze większe przybierają rozmiary, aniżeli je mają w istocie. Wspomniałeś jednak o towarzystwie dobrze wychowanych kobiet. Sądzisz zapewne, że byłbyś wzorowym mężem. Nie trzeba być zarozumiałym, aby to móc o sobie powiedzieć. Z pewnością umiałbym żonę poprowadzić. Otóż mogę ci stanowczo oświadczyć, że jesteś w błędzie. Więcej znajdziesz takich kobiet, które ciebie będą prowadziły, aniżeli takich, które by jak miękki wosk ukształciły się pod twoim wpływem. Na tysiąc wypadków zaledwie jedną znajdę kobietę, która by tak była z natury złą albo tak silną miała wolę, abym ją jak młode drzewko nie nagiął do moich celów. Mylisz się bardzo, mój Bogorio, odrzekł Baliel. Wprawdzie niemożliwem byłoby, abym cię robił mentorem tysiąca kobiet z rzędu. Wyszukam ci jednak trzy charaktery w różnych warstwach społeczeństwa. Charaktery, które bardzo często spotykamy, a jeżeli je zdołasz nakłonić do swych wymagań, co więcej, jeżeli te kobiety nie wpłyną na twe postępowanie, wtedy uznam, że masz najzupełniejszą słuszność. Bogoria zanadto był pod wpływem pięknej artystki, aby mu w tej chwili związek z młodymi kobietami nie miał być na rękę. Z niekłamaną więc radością powiedział: zgoda, stawiam jeden warunek, aby każda z panien, których mnie chcesz uczynić małżonkiem, nie miała więcej jak lat osiemnaście, aby była przystojną, jeżeli już nie piękną, nadto aby przy niej matka nie mieszkała. Zresztą, aby to nie były charaktery wyjątkowe. Stanie się jak żądasz. A teraz pójdź za mną. Przestaniesz być panem Niceforem, a zostaniesz znów Bogorią. Wezwanie to nie było widocznie w tej chwili na rękę naszemu pseudo-Niceforowi. Rad był jeszcze pożegnać się ze swą artystką. Baliel silną dłonią pociągnął go jednak za sobą i z szyderczym trochę uśmiechem spojrzał mu w oczy. Bogoria się poddał i poszedł za swym dobrym duchem.